Yo, siemanko, z tej strony Master Degus 2001, a oto drugi odcinek na Wichupaku. Tak, ten obraz już udało mi się poprawić, już jest wszystko dobrze, mamy już wszystko przygotowane, a więc dzisiaj będą narzędzia, tak. Dzisiaj zajmiemy się narzędziami, a dokładnie kilofami, no bo nie będę już dokładnie pokazywał, wiadomo. Łopaty, siekierek. Najważniejsze są chyba kilofy. Oprócz tego oczywiście mamy tutaj jakieś takie różne inne takie rzeczy. To możecie sobie sami zobaczyć. Mamy tutaj też także itemy ze specjalnymi już czarami od razu. To jest bardzo fajna rzecz. Tak widzicie, już mamy moby, ale to wszystko będzie później. Ja sobie tutaj wszystko przygotowałem. Już będę uważać na ten teren skażony i tak. Oczywiście zmieniamy na survival. No dobra. Pierwszy kilof to kilof stalowy. Tworzymy go w ten sposób. Potrzebujemy stal. A stal robimy w ten sposób, że przetapiamy żelazo i otrzymujemy steel ingot. Albo, czekajcie. Albo możemy też zrobić, no nie to. Bo to mi tak przeskakuje, widzicie. O nie, znowu to. Albo przetopić tą rudę, a ją się robi w ten sposób. O nie, ja nie wiem. Ja po prostu... To jest najgorsza chyba rzecz, jaka jest w tej modyfikacji, ta radioaktywność. O matko, po prostu taki facepalm. No nie no. Dlaczego ja to cały czas mam? No patrzcie. Dobra, spokojnie. Ajajaj. No przecież przed chwilą nie miałem, dopiero teraz mi się to zrobiło. Dobra, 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 trudno, trudno. Tak, nie przejmujmy się tym. Pierwszym kilofem to jest właśnie ten steel. No i zobaczcie, węgiel nim spokojnie wykopiemy. Ładnie, szybko. Wytrzymałość. Właśnie, bo ja tu miałem tak ponumerowane to. Tu był taki mod. Tylko że ja sobie to... Oj. Dobra, co to źle. Jak widzicie, nim wykopiemy... Tak, wszystko. Wszystko im wykopiemy, a więc jest bardzo dobry. Nawet ten szmaragdy. Tutaj zawsze mam też jakieś inne rudy, ale to nie będę wam pokazywać. No, przy okazji może. O. To jest tinor.
Nie, to jest... No, ruda cynk, czyli tinor, dobrze mówię. Okej. Kolejny kilof. Kilof człowieka przetrwania. Nie wiem, o co w tym chodzi. Jakieś dziwne to jest. <laughs> Robimy go z brązu. A brąz już się w różne sposoby. Ale to myślę, że będę te rudy pokazywać właśnie jak będę omawiać rudy. No tak, o, kopię gorzej. Wytrzymałość też ma gorszą, ale nie jest najgorszy wcale. No złoto, nie, redstone już, a... No, redstone powoli nim jednak wykopiemy. Diaksy właśnie jakoś szybciej, a to dziwne. A szmaragd jeszcze szybciej. Dziwne. To kiedy redstone jest najtrudniejszy do wykopania? Chyba od dzisiaj. No dobra. Czekajcie, nie wiem, co ja sobie z tymi ustawieniami porobiłem, że mi to teraz tak... Może wiem. Nie. Tak, to będzie chodziło... To będzie chodziło o to. Jest, dobrze. Jak widzicie, on ma o wiele ten mniejszą. Udało mi się to ustawić. Dobrze, dobrze. To jest teraz kaktus. I możecie się domyślić, że robimy go z kaktusa. Możemy też z kości zamiast patyków. Wytrzymałość to jest kijowa. No i nawet żelaza nie wykopiemy. No to już tutaj nie ma co patrzeć. No, do kitu jest. Najgorszy kilof. Nie, nie jest najgorszy, potem będą gorsze. Kamień wykopiemy spokojnie. Sandstone. Wydawało mi się, że dwa razy z tego samego. Sandstone jest, no, nawet okej jest. Złota nim nie wykopiemy, ale to tak. Węgiel to już możecie sami się domyśleć. To nie, diaksy tym bardziej nie. I to nie. Nie, nie lubię go. Szklany. Naprawdę to ja go jeszcze nie testowałem. Boję się, co to będzie. Węgiel jakoś szybko wykopał. Myślałem, że on węgla nie wykopie. No, ale żelazo też nie. No, to nie jest do węgla dobre. A wytrzymałość, jak widzicie, to jest gorsza od złota. Nie, złoty ma... Czekaj, ile ma złoty? 20... Nie wiem. Nie, nie, ten jest... On jest tylko do węgla. I do takich innych rzeczy. Nie, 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 nie lubię go. Teraz Bon. Bon. Bon kopie dobrze.
Bo on się robi z kości. Ha, właśnie zapomniałem wam powiedzieć. To się robi z tego, a to się po prostu... Ha, bo to jest takie utwardzone szkło. Ha, to rozumiem. A to się robi z kości, to już nawet nie trzeba pokazywać. No, o, patrzcie, jakie głupie. Same kości. No to wystarczy szkielety i dead. No, mi się on podoba. Może wytrzymałość nie jest taka rekordowa, ale... Czekaj, może nawet szmaragd wykopię. Nie, myślę, że to już diaksy jakoś są bardziej takie... No szmaragdy o wiele trudniej znaleźć, ale... Nie wiem, co tutaj powinny być chyba diaksy? Nie wiem. Copper. Copper to jest miedź, a nie wiem, czy wiecie, a miedź to jest bardzo mało wytrzymała. Tak, ale miedź jest bardzo łatwo znaleźć. No i zobaczcie, ten miedziany wytrzymałość. To ja nie wiem, kto to wymyślił. No wykopać to nim możemy. Czekaj. Diaksy. I to też, więc to nawet dziwne. Wykopać nie możemy wszystko, ale on jest, no nie wiem, 8 wytrzymałości to już jest taka drobna przesada. Ludzie. Dalej mamy tin. Tak, tin. To jest cynk? Zaraz. Z cynku? Z cynku? Tin i miedź równa się brąz. Tak, brąz też teraz będzie właśnie. Czy to wydawało, że z tego lazurytu 5 wypadło? Nie, 4. No, tin jest dobry. Jak se kopię. I szmaragdy. Tylko że ta wytrzymałość też nie jest zbyt dobra. I brąz. O, brąz jest dobry, ale brąz to ja jednak mówię, wiecie co? Na zbroję, tak. Zbroja z brązu jest tak samo dobra jak deksowa, tylko że szybciej się zużywa. O. Nawet szmaragd, nawet szmaragd. Super. A to sobie możemy odłożyć. I teraz te. O, Diamond D to jest już takie inne. Właśnie tam są takie, ale te wszystkie wiertła, to one są fajne. Bo jest też osmium, takie różne. Czekaj, to było? No było to przecież. To nie wiem już sam. Dobra. To jest silver.
Tak, to jest silver, to trzeba sztabkę silveru przytopić. O, srebro ja lubię. Ale jak widzicie, jest znowu bardzo mało wytrzymałe, ale znowu nim możemy wykopać wszystko. Takie dziwne. No ale chyba już ten nie, miedziany gorszy. On dosyć powoli nawet wykopywał. Nie, taki tu jest. Teraz kobalt. Nie wiem sam, co to jest. Nie wiem akurat, co to jest za materiał. Ale jest bardzo dobry, wytrzymały. Wytrzymałość, tak, to jest jego duży plus. No i ja nawet nie widziałem tego kilofa, ale mi się bardzo podoba. No, patrzcie, elegancko wszystko kopie. <laughs> Dobra, teraz będzie platinum. O, platinum jest mało wytrzymały. Wykopać może wszystko, jak widzę. A wydajność to jest taka średnia. No, czyli tak średnia. Teraz Mirror Pixel. O. Ej, tylko się robi w ten sposób. Z tego. To jest... Rudy takiej nie ma, tylko wskakuje coś takiego. I on jest tak samo jak tamten. To jest, nie wiem, to jest prawie to samo. Nie wiem, co to jest za różnica. No, chyba ten jest bardziej wydajny. Mi się wydaje. I teraz na koniec tytan. A nie, nie na koniec. Oj, ile tego mam? Oj, właśnie, właśnie. Noc jest już. Ja tu kopię w ciemno. Zupełnie zapomniałem, że to źle się kameruje. Wytrzymałość jest 400. No to nawet spoko, ale stalowy lepszy. O, szmaragdy się skończyły, niedobrze. No ale teraz scrap. To się robi w taki sposób. No i teraz nim możemy wykopać no chyba wszystko. Nie wiem, co to jest. To jakieś 1K. 1000? Chyba tak. 1000? 1000? Kurde. Dobry.
Teraz drill. Tak, drill też wam pokażę. To diamond drill, najlepszy. Jak widzicie, to jest super. Pisze 25, ale to jest jakiś taki inny. Ten scrapik to mnie zadziwił. Czekajcie, może jakiegoś innego drilla weźmiemy. Albo o, to wam pokażę. O, mine cluster. To jest dobre, zobaczcie. Oj, nie ten. Tada! Jak widzicie, to jest wydajność, po prostu chyba nieskończoność. Od razu to. I to wszystko. To jest też broń. Choć jako broń to się niezbyt dobrze sprawdza. Mało zabiera HP. Damage nie jest silny. Ja wam to przedstawię na jakimś kurczaku. Bo tutaj się dużo kręciło kurczaków w okolicy. A teraz akurat nie ma, zobaczcie. Było ich pełno, a teraz ich nie ma. No, kończy mi się już tu powoli czas. A ja chcę wam przedstawić. Teraz będę miał znowu tego, wiecie co. No trudno. Zombie? Jakieś jaskinie chyba. O, tutaj zobaczcie, jakaś ruda jest. Też spokojnie możemy wykopać. Rudy wszystkie będę przedstawiał w następnym odcinku. Po tym. No, więc w takim razie komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i czekajcie na następny odcinek, który będzie już na 95% nagrany tym programem, który mi kucen zainstalował. O, to też jest fajne. Dobra, no to żegnam się z wami. Nara.